Witam. Dzień dobry. Dobra, rakieta. Myślicie, że z Ignite'em czy z T P kiem? Nie, no nie będę świrował, kurwa, biorę tego T P ka. Ale tutaj wezmę to press the attack już, bo gram na Yasuo. No, wezmę, wezmę. Tenacity by się przydało wziąć.
Baba na rowerze.
Po chuj ci Tenacity? Masz rację, na T F-a, Maokaja, Kalistę, Tenacity w ogóle niepotrzebne. Na Kalistę może nie, ale Maokai, T F, Rakieta też ma jakąś tam rucika, slowka. Dobra, pora się wziąć w garść. Bo to, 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 to się źle dzieje w tej gierce. Na T F-a na topie gram. Okej. Spoko, spoko. Tam w tym mieszkaniu taką, wiesz co, stojącą. Inne, innej nie mogę mieć, niestety. Nie no, ja tutaj trochę can't pull, tak szczerze. No dobra, masz, kurde, mordo. Ja mam więcej M S od niego, czy mniej? Mam piętnaście M S więcej, mam wrażenie, że jestem wolniejszy. Mogłem teraz shieldem zacząć i Second Winda wziąć, ale dobra, no nie wiedziałem też, że na T F-a gram. Nie do przewidzenia to było. Nice gank, już nie chcę kolejnego. Spoko, spoko walka. Co to jest ten Kili jeden dziewięć siedem? To jakiś cringer trochę. On nie obraża? Właśnie nie wiem, nie wiem, nie, nie śledzimy jego wcześniejszej wiadomości. Może ma gorszy dzień akurat dzisiaj. Taki T F powinien w ogóle dostać dive'a, nie? To jest serio, to jest fanowska wersja? Czy on serio ma fita? Właśnie Meduza tam śpiewa, ale to nie wiem, czy to nie jest y, A I. Wydaje mi się, że może być A I, nie? Nie, to chyba jest A I, mi się wydaje. Nie jest? Ale mówię o Medusce. To Meduza nagrał z Cypisem nutę? Nie zabiję go. Odjebałem, mogę go od razu one-shotować. Eko ma dasha, to go zabiję. Może go zabiję, może nie. Powinien próbować. Ale ten T F traci. To jest tragedia. Ile Goredrinker? tysiąc czterysta. Mm, to trochę jeszcze brakuje. Myślicie, że face checkuje? Ja myślę, że nie. Oj, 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 oj. Dobra, on prawie nic nie bije tym T F-em. Dobra, na kolejny wave go dajwuję. Teraz będę go dajwował. O kurwa, nie ma minionów. Pada se chyba. Dobra, już ciszę trochę. Ale tej nuty z Cypisem nie słyszałem. Pierwszy raz ją słyszę, a mówicie, że to ma pięć lat. Pierwszy raz to słyszę, nie? To dziwne, że się nie obiła jakimś większym, szerszym echem. Ale dobra. On nie będzie sam, on nie będzie sam. Dobra, dajwuję go, kurwa.
Chyba zgrywu na T F-ie, bez kitu. Nie, tego już nie chcę, tego już nie chcę, kurde. Tego, to już też, tego czacza nie, nie wrzucajcie, proszę, bo to już moim zdaniem lekko już przeruchane. Dobra, mamy go? No, na pewno. Już go mamy. Ja tylko spinguję. O kurwa. Nie ma do czego tepnąć, niestety, nie tepnę. Zdajwuję tego chłopa, tego T F-a. Zdajwuję go. What the fuck? Co?
Zaraz to się rozpierdolę! Przysięgam! Znowu jestem trollowany!
Może Drake zamiast tam biegać za killem. Dwa za dwa. No nie wiem, czy to dobra wymiana. Jak był za darmo Drake, a zrobimy dwa za dwa. Tak średnio chyba.
Tak właściwie jak kupujecie krojony chleb, no to to jest ta grubość.
Ile R K bije na sekundę? sto trzydzieści na sekundę czy na pół sekundy? Dużo jakoś bije, sto trzydzieści? W ogóle Serylda na rynek to nie jest fajna, nie? Slowuje cały czas chyba. A nie wiem, czy z Erki akurat. Dobra, go. Ja pierdolę. Nie było jak tu coś zrobić, nie było jak. Miniony na midzie trzeba wziąć, chłopaki. Nie tutaj się kampić. O, można tak zrobić. Blue, Herald, Heralda nie mają. Czy tego, kraba mają. Eee, no nic, pchnę i zejdę do lasu. Teraz ja mam T P K i żeby to się jakoś nie obróciło przeciwko nam. A co? A, czemu dopiero teraz tego chłopa zbanowaliście? Bo ja tak w sumie nie czytałem, ale nie, takich debili to od razu, od razu, imo. To nie ma co, nie ma co trzymać, wiesz. Tak jakbyś znalazł kleszcz na swoim ciele i stwierdził, o spoko, niech se posiedzi. Po chuj ci ten kleszcz, wypierdol go. Jeszcze jakieś boleriozy dostaniesz? A to niebezpieczne. Riven da radę z Kalisą w ogóle wygrać? Chyba tak. Death Dance myślicie? Chyba tak. trzydzieści do teleportu. Co? Mm, może z jedną grę zagram? Yy, nie wiem, a co chcesz zjeść? <laughs> No zobaczymy, ja mogę wyjść w sumie. W ogóle Bartek coś pisał, yy, że może wpadnie. Nie wiem, czy do ciebie pisał? Okej. Znaczy tutaj to nie zrobi takich rzeczy chyba. Ja pierdolę. Ej, ja tak se kminię. Puszujący Renekton z Goredrinkerem i Hullbreakerem. Co wy na to? Chuj na sto, okej. Ale nie mów za innych, tylko za siebie. Może jest jakiś widz, którego to interesuje. Wpadł już z Mastera? No może. Kurwa, ten mój teleport to ja pierdolę.
Chowaj kurwa swojego garba! A się wydarłem. Musiałem mu na garba wskoczyć. Koniec giery chyba, nie? Czy nie jeszcze? Nie, jeszcze nie. Jeszcze się bronią. Dobra. No dobra. A wyjebany mam. Chyba se zginę. <laughs> Nie wytrzymałem, no nie wytrzymałem, widzowie, musiałem wejść. Dobra, laścik szybki.